Siemka, jesteśmy w piwnicy pełnej skarbów i będziemy szukać komponentów, żeby Natalii złożyć kompa, bo teraz ma serwer Fujitsu Siemens, a złożymy coś z tych gratów, co jest tutaj dostępne i zobaczymy, co nam wyjdzie. Może nawet coś do gier się uda złożyć. Testujemy może Minecrafta? Zobaczymy, coś testujemy. To lecimy. Ogólnie to wygląda tak, że tu jest multum wszystkiego. Bardzo dużo. Na pewno będziemy potrzebować zasilacza. I z tych zasilaczy, co tu jest, coś wybiorę. 600. Ale nie mam kabli modularnych. To. A lekki? Nic nie waży. Więc od razu odpada. Magnus 400. Corsair VS 650 bierzemy. Tam jest kilka, weźmiemy wszystkie. Znaczy weźmiemy, wybierzemy, zaraz zobaczymy, co tam jest.
Ale ja patrzyłam.
Poczekaj. O tą chcesz?
Co to?
Poczekaj, zaraz zobaczymy, co ona tam ma. Tu jest płyta z procesorem AMD A10, ale z tego co pamiętam ona jest uszkodzona. Tutaj jest Gigabyte, taki fajny, ale z procesorem Phenom 2. Natalia upolowała AMD FX. Dobra, możemy go wziąć. Co jeszcze potrzebujemy? Kart graficznych. A czekaj, jeszcze tu są płyty, a ty możesz grafiki jakieś poszukać. A może Natalia ta złota płyta? Zobacz.
Mam magiczny kuferek.
Zobacz, tu jest AMD też. Athlon. Czyli tak, ramy mamy w domu. Natalia wylosowała płytę główną z AMD FX. Obudowę mam w domu. Kiedyś od Darka kupiłem kompa, to mamy obudowę w domu.
Okej.
Zasilacz mamy, płytę główną mamy. Karty graficzne Natalia bierze wszystkie, jakie tu znalazła. Dysk SSD przełożymy swojego.
Ale tak.
No to lecimy. A może taką, Natalia?
Dobra, chodź z tym. Nie.
No zobacz, jaka ładna.
Nie.
Pentium 2.
Nie.
No.
Chcę tą.
I tak, mamy zasilacz, ramy, płytę główną, trochę kart i mamy takie chłodzenie.
Trochę kart.
Obudowę mamy tak. To jest pusta obudowa.
Taką.
To co? Gotowa na składanie?
Tak.
To lecimy.
Mamy płytę na stole. Możemy sprawdzić, czy ona w ogóle nam wstanie, czy działa.
Wcisnąć. Weź te czerwone, one są na pewno DDR3. No. Z tych wszystkich ramów wylosowaliśmy dwie DDR3 od Kingstona i jeszcze coś dobierzemy, jak będzie mało z tych.
Dodam dwie DDR. To włóż ramy i ja przygotuję pastę. Nowa MX5.
No.
Mamy na testa taką pastę, po prostu chińską, prostą pastę, żeby nie marnować naszej.
A potem się założy MX5.
A to jest ta pasta, którą będziemy używać teraz do testu, bo jak to nie wstanie, to nie mam co marnować MX5. A podasz mi ją troszkę bliżej?
Tak, bo to jest rybie oko, ono sięga. No to nie Nutella, Natalia, tak troszkę mniej.
Dobra, mamy w sumie już posmarowaną pastę, więc możemy założyć chłodzenie.
Zakładam chłodzenie. Dobra. Chłodzenie mam założone. I
Teraz by się przydała może jakaś karta graficzna, co?
ja wylosowałem tą od MSI.
Od MSI pasowałaby w sumie pod płytę, bo też mamy płytę MSI.
Tak. Dobra.
Więc na razie testujemy w sumie tą MSI. A więc możemy teraz spróbować włączyć tą płytę.
Odpalimy.
Popróbujemy, może coś...
Dobra, wystartowała.
Ruszyło coś, więc czekamy, może się jakiś obraz pokaże.
Dobra.
Okej, mamy normalnie. Przydałaby się klawiaturka.
No dobra, logo jest. Dobra, jestem w BIOSie i mamy temperaturę CPU 69 stopni na tej paście dziadowskiej i na chłodzeniu takim małym boksowym. I tak, obecnie jest zainstalowane 4 GB RAMu i mamy procesor 3,5 GHz razy 8. Jest to AMD FX 8320. Dobra, to teraz robimy test. Dokładamy RAMu do oporu.
Dobra, weszło do BIOSu.
Weszło do BIOSu i mamy 16 GB RAM. Dobrze jest.
Wow!
Działa. Dobra, pasta jest wytarta. A tak wygląda temperatura na paście MX5 i na tym większym chłodzeniu. Jest różnica. Płyta zmontowana. Tak się prezentuje.
A więc teraz przydałaby się obudowa.
Wszystko z odzysku, oczywiście. Płyta z odzysku, prąd z odzysku. Chłodzenie. Kiedyś kupiłem kompa od Darkosa. Tam już było to chłodzenie i obudowa jest od Darkosa, więc złożymy coś z tego.
I mamy obudowę.
Teraz tak, zasilacz jest wkładany. Włożyliśmy zasilacz, teraz puścimy kable z tyłu. Ciężko nam będzie to nagrać, więc nie będziemy tego bardzo nagrywać.
Udało nam się złożyć i zrobiliśmy test wydajności komputera. Nam wyszło 2800, więc byłam naprawdę zaskoczona, że udało się nam uzyskać w tym teście taki zaskakujący wynik. Teraz będziemy podłączyć go pod monitor, zainstaluję wszystkie sterowniki, jeszcze go podkręcimy tak, żeby było fajnie i zrobimy ponownego Cinebencha, zobaczymy, ile wyjdzie punktów po podkręceniu procesora.
Ile wyjdzie? No, a tak się prezentuje właśnie w środku. Tak wygląda.
Omówimy na sam koniec, co tutaj siedzą za parametry. I teraz przejdziemy sobie do takich programowych części nagranego i nagramy monitor po prostu. Zamontujemy go, zainstalujemy sterowniki, ale to już zainstalujemy poza, bo to chyba nic ciekawego.
Nagraniem, no.
I sprawdzimy w BIOSie, co tam siedzi jeszcze dokładnie. Także dodatkowo wymieniłem kartę graficzną na Nvidia GT 710, ponieważ tamta poprzednia nie obsługiwała takiej rozdzielczości monitora. Nvidia GeForce GT 710 obsługuje i dźwięk, i obraz w takiej rozdzielczości, ale niestety 60 Hz. Jeśli chodzi o testy, tak się prezentuje wynik. 3366 punktów, także po podkręceniu procesora na 3,96, tak jak tutaj widać, jest poprawa. Dobra, mamy test, to jest 4K materiał puszczony i to są statystyki tego. Także jest dosyć płynnie. Jest płynnie, no. Nie zacina się. Także jeśli chodzi o Minecrafta, działa całkiem znośnie. 4K odtwarza bez problemu. Do takiej codziennej pracy jest wystarczający. Test wydajności też jest w miarę spoko. Jest poprawa przed podkręceniem i po podkręceniu o 500 punktów. Także myślę, że jest to wynik zadowalający. Dzięki za obejrzenie filmu, trzymajcie się, cześć i do następnego filmu.